Radni odwołali przewodniczącego Rady Miasta Tomasza Papaja. Poszukiwany złodziej złapany. Taki uśmiech wszystko wynagrodzi. Marcin Janota, witam i zapraszam. To jest Minął tydzień w i T V M kropka p l, a takie są szczegóły informacji. Podczas listopadowej sesji dwunastoma głosami za radni miasta odwołali przewodniczącego Rady Miasta Mysłowice Tomasza Papaja. Nowym przewodniczącym został Antoni Zazakowny.
O odwołanie Tomasza Papaja wnioskowało ośmioro radnych z klubu Koalicji Obywatelskiej. Przewodniczący Rady Miasta Mysłowice, radny Tomasz Papaj, stracił zaufanie wnioskujących z powodu zwołania trzeciego października nadzwyczajnej sesji Rady Miasta Mysłowice w czasie trwającej przerwy sesji zwyczajnej, która rozpoczęła się dwudziestego ósmego września, a zarządzona przerwa po przegłosowaniu wniosku formalnego trwała do piątego października. Powodem zwołania sesji nadzwyczajnej było przeniesienie trzynastu milionów złotych z wydatków na transport publiczny na wynagrodzenia dla pracowników oświaty. W tajnym głosowaniu za odwołaniem przewodniczącego Tomasza Papaja było dwanaścioro radnych, przy ośmiu głosach przeciw i jednym wstrzymującym się. Jednocześnie podczas sesji wybrano Antoniego Zazakownego jako nowego przewodniczącego Rady Miasta Mysłowice. Za jego wyborem głosowało czternaścioro radnych, przy pięciu głosach przeciw i dwóch wstrzymujących się.
W poniedziałek dwudziestego siódmego listopada mysłowiccy policjanci zatrzymali mężczyznę, który ukradł telefon w jednym ze sklepów przy ulicy Mikołowskiej.
Do mysłowickiej komendy zgłosiła się kobieta z informacją, że znany jej mężczyzna ukradł telefon z zaplecza jednego ze sklepów przy ulicy Mikołowskiej. Policjanci rozpoczęli poszukiwania trzydziestojednolatka z Mysłowic, którego jeszcze tego samego dnia zatrzymali. Złodziej zdążył już oddać telefon warty tysiąc trzysta złotych do lombardu, gdzie został zabezpieczony przez stróżów prawa. Jak się okazało, mężczyzna ten był od kilku dni poszukiwany przez sąd rejonowy w Mysłowicach za wcześniejsze kradzieże. Po nocy w policyjnej celi trzydziestojednolatek usłyszał zarzuty i trafił zgodnie z decyzją sądu do aresztu celem odbycia zaległej kary pięciu miesięcy pozbawienia wolności. O jego dalszym losie zadecyduje sąd. Grozi mu do pięciu lat więzienia.
Dzięki procedurze in vitro wiele niepłodnych par mogłoby stać się szczęśliwymi rodzicami. Wiedzą o tym doskonale Małgorzata i Piotr z Wesołej, szczęśliwi rodzice małej Julii, która urodziła się dzięki pierwszej edycji mysłowickiego programu leczenia niepłodności.
dziewiętnastego lutego dwa tysiące dwudziestego trzeciego roku był najszczęśliwszym dniem w życiu Małgorzaty i Piotra z Wesołej. Na świat przyszła ich długo wyczekiwana córeczka Julia. Śliczna i co najważniejsze zdrowa dziewczynka to pierwsze dziecko, które urodziło się dzięki pierwszej edycji mysłowickiego programu leczenia niepłodności.
Kilka lat się staraliśmy, no to od lekarza do lekarza też się chodziło. No i większość już w sumie badań mieliśmy porobionych. Jak dowiedzieliśmy się właśnie, że Będzie dofinansowanie właśnie z tego, z Urzędu Miasta. No to złożyliśmy papiery.
Jak podkreślają rodzice dziewczynki, nie czekali długo, by zakwalifikować się do miejskiego programu in vitro. Na jego pierwszą edycję w ubiegłym roku miasto przeznaczyło trzysta sześćdziesiąt tysięcy złotych, a zgłosiło się do niej trzydzieści jeden par. Do programu zakwalifikowało się dwadzieścia pięć par, a finalnie transfer zarodków przeprowadzono u trzynastu z nich. W tym roku na dwadzieścia sześć zgłoszonych par do programu zakwalifikowały się dwadzieścia dwie. Na chwilę obecną cztery z nich oczekują dziecka. W tym roku na program leczenia niepłodności miasto zabezpieczyło w budżecie czterysta tysięcy złotych.
Zapewniam, że program in vitro będzie prowadzony na terenie miasta Mysłowice jeszcze przez wiele, wiele lat. I radni, i władza wykonawcza bardzo pozytywnie odnoszą się do tego rodzaju działań.
Przypomnijmy, że dwudziestego dziewiątego listopada Sejm przyjął ustawę o przywróceniu refundacji in vitro z budżetu państwa. Będzie to dodatkowa pomoc finansowa dla par, które marzą o dziecku. A jak informuje Gencentrum, jeden z realizatorów miejskiego programu leczenia niepłodności metodą zapłodnienia pozaustrojowego, niepłodność dotyka około półtora miliona polskich par. Małgorzatę, Piotra i dziewięciomiesięczną Julię odwiedziła delegacja z Urzędu Miasta z prezentami dla maluszka. Zdrowa, uśmiechnięta i ciekawa świata dziewczynka jest najlepszym dowodem na to, że miejski program leczenia niepłodności ma wielki sens.
Warto, uśmiech taki wszystko wynagrodzi.
Przychodnia Bracka Wesoła, bardziej przyjazna małym pacjentom. Uczennice katowickiego Liceum Plastycznego namalowały na ścianach lecznicy zwierzęta i inne wiejskie motywy.
Czasem mała zmiana może dać wielki efekt, zwłaszcza jeśli chodzi o miejsce, które dzieciom kojarzy się niekoniecznie przyjemnie. Przychodnia Bracka Wesoła będzie odtąd bardziej przyjazna małym pacjentom. Zadbały o to uczennice katowickiego Liceum Plastycznego, które namalowały na ścianach lecznicy zwierzęta i inne wiejskie motywy.
Projekty przygotowałyśmy same. Tak naprawdę każdy coś od siebie dodawał. Zresztą teraz jak malujemy, to każdy jednak wkłada w to siebie, bo jednak każda z nas troszkę inaczej maluje.
Akurat te dziewczynki robią to po raz pierwszy, były bardzo podekscytowane i bardzo przejęte realizacją, ponieważ no, jest to profesjonalne podejście już do zawodu. Realizacja musi się podobać, musi być zaakceptowana przez zlecającego.
Zlecającemu, czyli Fundacji Unia Bracka, bardzo podobają się efekty tej współpracy, bo dzieła uczniów katowickiego Liceum Plastycznego zdobią już także ściany między innymi mysłowickiej przychodni Brackiej Chopina.
Fundacja zrezygnowała z motywów bajkowych, często spotykanych na przykład w szpitalach dziecięcych, na rzecz waloru edukacyjnego malunków. W przychodni przy ulicy Chopina jest to wodny świat, a w placówce przy Osmańczyka na Wesołej wiejska fauna i flora, z którą rodzice mogą zaznajomić maluchy w oczekiwaniu na badanie. Najważniejsze jednak, że kolorowe ściany cieszą oczy i uspokajają małych pacjentów.
Żeby dzieci mniej się bały tej wizyty, żeby zostały zainteresowane czymś, co odwróci ich uwagę od choroby i tego, że będą miały spotkanie z lekarzem.
Podobnie wyglądają inne przychodnie brackie w regionie, a ich personel potwierdza, że choć to może mała rzecz, to niezwykle cieszy dzieciaki oczekujące w kolejce do lekarza.
Drugie L O to jedyna szkoła w Mysłowicach umożliwiająca młodym ludziom naukę w klasach mundurowych. Ich uczniowie to przyszli policjanci, strażacy i funkcjonariusze innych służb. trzydziestego listopada pierwszoklasiści złożyli ślubowanie i oficjalnie stali się częścią szkolnej społeczności.
Ślubowanie uświetnił tradycyjny pokaz musztry, pokaz interwencji, występy artystyczne oraz obecność gości, między innymi władz miasta czy przedstawicieli mysłowickich i śląskich służb mundurowych. Ze względu na duże zainteresowanie naborem do klasy mundurowej w roku szkolnym dwa tysiące dwudziestego trzeciego dwa tysiące dwudziestego czwartego w drugim Liceum Ogólnokształcącym imienia Powstańców Śląskich utworzono półtorej klasy dla czterdziestu pięciu uczniów.
To jest program Minął tydzień, a przed nami takie jeszcze tematy. Podziękowali Jackowi Turalikowi za lata współpracy. Teatr Podtekst zakończył działalność. Za nami dwunaste Mistrzostwa Mysłowic w judo. W ramach cyklu Miasto tworzą ludzie Mysłowicki Ośrodek Kultury zaprosił mieszkańców na inspirujące spotkanie. Tym razem gościem cyklu był Jacek Turalik, człowiek, instytucja, animator i dyrektor, znakomity zarządca, gospodarz, artysta i instruktor. dwadzieścia lat szefował Miejskiemu Centrum Kultury w Mysłowicach, ale z samą placówką związany jest o wiele dłużej. Po czterdziestu pięciu latach pracy w kulturze Jacek Turalik przechodzi na emeryturę, żegnany przez współpracowników i społeczność naszego miasta.
Żegnamy zawodowo Jacka Turalika w ramach cyklu spotkań Miasto tworzą ludzie i to jest istotne, ponieważ nazewnictwo tego wydarzenia idealnie wpisuje się w ikonę Jacka Turalika. Jest to człowiek, który buduje, jest to człowiek, który łączy. I dzisiaj wszyscy przyjaciele, rodzina, władze miasta, wszyscy przez, działający w przeszłości i w M C K u, i M O K u, spotykamy się na sali widowiskowej, żeby powiedzieć wspólnie dziękuję.
Uczestnicy piątkowego spotkania obejrzeli nakręcony specjalnie na tę okazję przez redakcję I T V M film o Jacku Turaliku, który ze sceny opowiadał też nieco więcej o sobie i o swoich dokonaniach.
Zawodowy sukces to to, że przeszedłem wszystkie Szczeble od instruktora, jak się śmieję niekiedy nawet od sprzątaczki, poprzez te wszystkie tam kierowników, dyrektorów i skończyłem na instruktorze, ale z takim pozytywnym akcentem, że ta moja doświadczenie, ta moja robota tutaj obecnemu dyrektorowi i, i kadrze się przydaje, że, że czekają na mnie i chcą, <laughs> żebym tu wrócił do nich i im coś jeszcze pomógł.
Zaproszeni goście z nostalgią wspominali lata dyrektorowania Jacka Turalika.
Miejskie Centrum Kultury to była najlepsza trampolina do tego, aby iść dalej. I Jacek był tym motorem, który nas wynosił wyżej. Bardzo wiele osób stąd poszło dalej, poszło na wysokie stanowiska i nigdy nie usłyszeliśmy jakiejś takiej konkurencji, żebyśmy stanowili wprost przeciwnie. Nie, ty idź, musisz, walcz. I to było najpiękniejsze. I ogromnie mu za to dziękuję, jestem wdzięczny, bo inaczej by wyglądało moje życie, gdybym nie trafił do Miejskiego Centrum Kultury w Mysłowicach w dziewięćdziesiątym piątym. Nie nauczył się naprawdę takiej efektywnej pracy i nie poznał tak wspaniałego człowieka jak Jacek.
Nie zabrakło też muzycznych prezentów od przyjaciół i współpracowników. Instruktorka Mysłowickiego Ośrodka Kultury Natalia Bezegłów zaśpiewała dla Jacka piosenkę Gdzie ci mężczyźni Danuty Rinn.
Nie ma, nie ma, nie ma, nie ma, nie ma. Jest, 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 jest. Gdzie te chłopy? Gdzie te chłopy? Gdzie te chłopy? Gdzie te chłopy? Nie ma, nie ma, nie ma, nie ma, nie ma. No gdzie? Gdzie? O! No gdzie?
Wystąpił również chór Familia pod kierownictwem Joanny Stasińskiej przy akompaniamencie Piotra Nowatkowskiego oraz zespół Mokasyny, składający się z pracowników MOK-u z utworem Chciałem być Krzysztofa Krawczyka. Ogromną niespodzianką było złożenie przez pracowników MOK-u na ręce prezydenta Dariusza Wójtowicza wniosku o uhonorowanie Jacka Turalika tytułem zasłużonego dla Mysłowic. Wiceprzewodniczący Rady Miasta Edward Lasok przejął wniosek, który zostanie poddany pod głosowanie radnych.
Cudowny człowiek, artysta, pragmatyk, człowiek, który kocha miasto, człowiek, który zostawił serce w Mysłowicach i co najważniejsze, Jacek nie ma wrogów, jego wszyscy uwielbiają, obojętnie od jak, z jakiej partii politycznej ktoś jest, z jakiej jest opcji, wszyscy Jacka lubią, cenią, szanują i przyjaźnią.
Co mogę powiedzieć? Że to mój najlepszy kolega, najlepszy współpracownik, człowiek, który zawsze służył pomocą, wiedzą, doświadczeniem. To tak naprawdę dzięki niemu zdobyłam tak duże doświadczenie. Człowiek z niesamowitym poczuciem humoru, człowiek, który doskonale się odnajdywał wśród starszych i wśród młodych.
Jacek Turalik przechodzi na emeryturę, ale nie znika z kulturalnego życia Mysłowic. W miarę potrzeb i możliwości będzie zajmował się w MOK-u seniorami. A jeśli jesteście ciekawi filmu, którym nasza redakcja dołożyła swoją cegiełkę do pożegnania Jacka, opublikujemy go dla Was już wkrótce.
Teatr Podtekst pod kierownictwem Michała Skiby zakończył swoją działalność. Na pożegnanie zagrał Świnię.
Aktorzy i twórcy Teatru Podtekst pożegnali się z publicznością po ponad dziesięcioletniej działalności. Produkcja w reżyserii Michała Skiby przy pełnej widowni po raz ostatni została wystawiona dwudziestego szóstego listopada na deskach kultowego Kinoteatru Znicz.
Człowiek jest samotną wyspą, to ja ją dzielę właśnie z moją świnią.
Od dłuższego czasu nie tylko mi się kręci łezka wokół, ale również taka łezka refleksji zawitała do oczu moich aktorów. Nie do końca są pogodzeni z tą myślą wszyscy, no ale zdecydowaliśmy, żeby jednak zejść ze sceny w dobrej kondycji, z dobrym repertuarem.
Teatr Podtekst rozpoczął swoją działalność przy Mysłowickim Ośrodku Kultury w dwa tysiące jedenastym roku pod kierownictwem Michała Skiby.
Ci ludzie, z którymi ja pracuję, najważniejsze, żeby mieli pasję. Ja dążyłem do tego, żeby rozwijali się w tej pasji, co nie oznacza, że aktorów nie zobaczymy może na scenie, niekoniecznie w strukturze teatru Podtekst. To niekoniecznie ja też nie porzucam reżyserii, nic bardziej mylnego. Po prostu ten format, o ile można go tak określić, po prostu na swój sposób się wyczerpał i obawiamy się tego, co może być w przyszłości.
Na pewno, że to były niesamowite przygody. Na pewno, że jednak troszeczkę swojej duszy, swoich emocji tutaj oddałem przed widownią, też z, moi, z moimi współaktorami. I że to był szczęśliwy czas. Wszystko zawsze było tak jak w rodzinie. I jednak byliśmy dla siebie takimi, takimi teatralnymi braćmi i siostrami.
Co czują aktorzy, żegnając się ze swoją publicznością?
Ja czuję straszny ból, <laughs> to tak wewnętrznie. Wychodzimy na scenę i damy naszym widzom to, co zawsze, czyli prawdziwą sztukę. Pokażemy tutaj prawdziwe emocje, sprawimy, że nasi widzowie będą mogli poczuć to wszystko, co chcemy, żeby oni poczuli podczas naszego spektaklu. Myślę, że tutaj prywata zostaje za, tym, za tamtymi drzwiami, a tutaj jestem aktorem, jestem swoją postacią i zrobię tak robotę dobrze, jak tylko umiem.
Spektakl Świnia na deskach kultowego Kinoteatru Znicz został zaprezentowany po raz czwarty. Za każdym razem przy widowni wypełnionej po brzegi i głośnymi owacjami. Sztuka prezentuje przecinające się więzi ludzi z różnych środowisk, które mimo wielu sprzeczności nieustannie się do siebie przyciągają. Scenariusz sztuki opiera się na kompilacji podcastów, piosence aktorskiej oraz muzyce na żywo w wykonaniu Bartosza Bezegłowa. W pożegnalnym spektaklu wystąpili Róża Kruk, Patrycja Kawa, Radosław Myszka, Maciej Pytel, Gerard Klimański, Olaf Józefowski i Michał Młyński.
No jestem wzruszony tym, że, że tyle lat udawało się pracować na tej scenie w kultowym kinoteatrze Znicz i, i będzie mi tego brakowało.
Tu i teraz.
Jesteś taki mądry?
I teraz.
W ubiegłą niedzielę odbyły się dwunaste Mistrzostwa Miasta Mysłowice w judo. W zawodach uczestniczyło około czterystu zawodników i zawodniczek. Na matach stawili się zawodnicy roczników dwa tysiące dziesięć dwa tysiące siedemnaście. Impreza stanowiła ciekawy przegląd ich umiejętności przed Mistrzostwami Polski Młodzików.
Jak zwykle w listopadzie do naszego miasta zawitały setki młodych judoków, by powalczyć o tytuły mistrzów Mysłowic.
To już dwunasta edycja Mistrzostw Mysłowic w judo. Na naszej hali sportowej mamy ponad czterysta zawodniczek i zawodników z całego Śląska.
Gościliśmy także judoków z Małopolski i Podkarpacia, a nawet z Czech i Słowacji.
Myślę, że te zawody w Mysłowicach no, są coraz większe, bo w zeszłym roku trzysta dwadzieścia startowało, a dzisiaj mamy ponad czterysta osób. Przyjeżdżają zawsze zaprzyjaźnione kluby, no i chwalą sobie Mysłowice za organizację i za poziom zawodów przede wszystkim.
Za świetną organizacją turnieju stoi od lat U K S Judo Mysłowice, wspierany przez tutejszy Mosir i nie tylko.
Jak zawsze dobrze zorganizowany klub tutaj z Mysłowic, pana Dziewulskiego. No widać, że, że zna się na tym, potrafi to przygotowywać. Rodzice są bardzo mocno zaangażowani.
Na matach zjawili się zawodnicy roczników dwa tysiące dziesięć dwa tysiące siedemnaście. Impreza stanowiła ciekawy przegląd ich umiejętności przed Mistrzostwami Polski Młodzików.
Wiadomo, dzieci popełniają dużo błędów, nie, nie, nie jest to złośliwe, dzieci się cały czas uczą. Sędzia tutaj jest w roli głównie nauczyciela, podpowiada, pogrozi palcem.
Co prócz medali zyskali młodzi judocy po Mistrzostwach Mysłowic?
Doświadczenie, staż na macie, umiejętności, które się zdobywa na macie w czasie zawodów nie, nie, nie jest w stanie przekazać jako, jako trener na treningu. Tylko zawody na sporym poziomie mogą pokazać, do czego zawodnik już jest przygotowany w danym sezonie.
Dużo dają, na, na przykład lęk przed stresem można tak, dzięki temu wyćwiczyć. Na przykład ja przy, pierwszy, przy pierwszych miałem straszny stres i prze, przez to przegrywałem. A teraz, jak widać, przestałem się stresować i zacząłem wygrywać.
Na zawodach trenerzy zwracają uwagę na nieco inne elementy niż podczas treningów.
Przede wszystkim na myślenie w walce, żeby starali się słuchać moich wskazówek, no i wyciągali wnioski ewentualnych porażek. Zawsze powtarzam, że wygrywać każdy umie, ale gorzej jest z przegrywaniem, dlatego na to też zwracam uwagę i też po to są te zawody, żeby zbierać doświadczenie i wyciągać wnioski z każdych startów.
U K S Judo Mysłowice wywalczył drużynowo drugie miejsce, a jego zawodnicy zdobyli w sumie dwadzieścia medali: osiem złotych, sześć srebrnych i sześć brązowych.
Mroźna aura coraz bardziej nastraja do lodowych szaleństw. Z tej okazji Miejski Ośrodek Sportu i Rekreacji w Mysłowicach zaprasza na oficjalne otwarcie miejskiej ślizgawki w Parku Słupna, które odbędzie się w środę szóstego grudnia o godzinie siedemnastej. Wraz z partnerami oraz pewnym gościem z Laponii Mosir przygotował dla mieszkańców Mysłowic mnóstwo atrakcji, konkursów oraz słodkich niespodzianek. W tym szczególnym dniu Mikołaj wypożycza łyżwy dla dzieci i młodzieży bezpłatnie.
I to była ostatnia informacja w tym wydaniu grudniowym już programu Minął Tydzień. Na nasze kolejne spotkanie zapraszam już za siedem dni. Do zobaczenia.